Witam was, słuchajcie, jestem Neku, to jest pierwszy odcinek z gry Kio's Adventure. Jest to gra zrobiona oczywiście w naszym ulubionym R P G Makerze, którym nie wiem, jak się steruje, a W S D, nieźle. Pierwszy raz chyba widzę takie sterowanie w takiego typu grach. Jest to horror, oczywiście z widoku z góry. Mamy tu rzut izometryczny klasyczny. Oczywiście jest to gra, chyba nie jest japońska, tu mi się wydaje, że to jest chyba chińska gra. I główną bohaterką jest licealistka, która doświadcza jakiegoś takiego horroru całkowitego, więc prawdopodobnie jeśli nie masz osiemnastu lat, to proszę włączyć to, znaczy nieprawdopodobnie, w ogóle wyłączyć, bo gra jest e, od osiemnastu lat, więc tak wychodzi na to. Nie wiem, jakie to będą sceny za bardzo, więc jeśli będę musiał coś ocenzurować, no to będę, będę to robił oczywiście. Oczywiście może tak nie być, bo ja tylko sprawdziłem tę grę na Steamie chwilę, żeby zobaczyć, czy, czy w ogóle jest zdatna do nagrywania i to jest moje pierwsze odpalenie jej, także okazuje się, że no, no ludzie ją chwalą ogólnie, ale jest króciutka. Niektórzy ją w dwie godziny kończą, niektórzy w cztery. Zobaczymy, jak to będzie. Nie będziemy jej maksować oczywiście, bo... Aha. Dobra, teraz pytania. Enterem pewnie, co? Co też nie? Kontrolem, spacją? Chyba J. Chyba J się zatwiera. O, jest jakie sterowanie dziwne. No. Ja jestem... No, J się klika. Głupie sterowanie. No, ma szesnaście lat. Spokojnie. Chyba w Chinach jest pełnoletnia, tak mi się wydaje. No, żeby tą herbatę, że nie będę tłumaczył. No, spotkamy się dzisiaj z jakimiś dwoma przyjaciółmi, no i lecimy. Słuchajcie. Co robi ten... O. Fire? Put down gun rice. Reload? Okej. McDondon. Ciekawe. Jakiś ciepły dzień mamy. Postacie są minimalistyczne. O jest. Gdzie są moi przyjaciele? Tu jesteśmy Domini. Tu nie ma... Nie ma gdzie siedzieć. <laughs> Jeśli ktoś nie nadąża czytać, to przepraszam bardzo. Ona ma na, na imię Illusion, naprawdę? Czemu ona ma na imię Illusion? Początek liceum. Fajnie tak, nie? Zacząć liceum od nowa. Fajnie by było. Uuu. Czemu ona ma na imię Illusion? Spoko, no jesteśmy sobie w jakimś maku. Good, good, good eat. Z przyjaciółkami rozmawiam o jakichś pierdołach kompletnych. Sielanka, nie? To mogę dla siebie zrobić. Burger i Coca-Cola. O, jeszcze potato chips. No to jedziemy. Oho. Bo nie może być tak kolorowo, nie? W ogóle ściszyłem sobie komputer za mocno. Trzęsienie ziemi. O. Ty, chwila. Skoro tu jest przycisk, mogę grać... O, ku... Myślałem, że można grać myszką, ale nie. Dobra. O, boli jej głowa, no, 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 jak długo byłem nieprzytomna. Jak długo? Tam to trzęsienie, gdzie jestem? Domini. Illusion, gdzie jesteście? Użyć mojego telefonu. O, mam telefon, okej. Nie mam sygnału. Dobra. A, więc tak się chodzi. Ten reload nie... O, dobra, jest ekwipunek. Nie ma save'u żadnego? Słyszałem o tym. Ta gra nie ma zapisu. No właśnie. No, już ja jakieś majtki znalazłem. Dostałem achievement, nie widzicie go. First time, save the game. Czekajcie. Majtkami się zapisuje postęp. Dobra. No nie no, wiecie no. Chińczycy, Japończycy. Zawsze, zawsze to samo. O kurde, dziwny obraz. Przycisk. Nie, poczekajmy chwilę. A czyli jest jednak zapis. Myślałem, że nie ma. Mogę tu wyjść po prostu? Nie, zamknięte jest. Dobra, to kliknij ten przycisk.
Voice come from the door? Głos w jakiejś drzwi? Nie powinno być sound bardziej? Złe tłumaczenie? Coś? Coś tak nie bardzo. Dobra, co my tu mamy? Jakaś kartka. Zostaw swoje ciało, porzuć kości i organy. Co to znaczy? Zostawić swoje ciało. W ogóle zacząłem tłumaczyć nagle. Może będę tłumaczył, wiecie co jest napisane. Kajdanki. Dobra, co to jest? Straszny obrazek wygląda, jak można było umieścić swoją głowę i serce tutaj w tych, tych slotach. Pewnie się otwiera, jak to się stanie. Ale jest wcześniej w ogóle krew, mogę kliknąć ją. No. Strasznie wolno chodzisz, Kio, wiesz? Tak powiem, kijowo dość chodzisz. Dziura w ścianie. Nic specjalnego. Nie, możesz, nie można się wydostać z lochu. Lochu tutaj? Jestem pewna, że byłem w tym McDonaldzie przed chwilą, ale wygląda w sumie jak loch. No, no, no wygląda, no i co? Zamknięte drzwi, no dobra. Gdzie jest dalej? Nie ma. Ogólnie gra jest według opisu zawiera bardzo kontrowersyjne sceny, więc jeśli tam wiecie, nie? Dlatego ostrzegałem wcześniej. Przejdź przez drzwi, jeśli się odważysz. Czy to jakaś pułapka? To nie jest śmieszne. No dobra. To zamknął drzwi. Zamknięte z drugiej strony. Chyba umarliśmy. Co się stało? No i co, zjemy coś? To jest jakiś przedmiot. Tak, podnieść. Dobra, wiem, co się stanie, widzę. No przecież kurde, to jest oczywiste. Jakby jakiś przycisk, no tak jest. Może się otworzył. No pewnie to oczywiste było. Szalone, szalone, straszne. Myślałem, że umrę. No cóż, no. O matko boska. Cze- był tam napis. Wymienić majtki. Czy my tu zapisujemy, wymieniając naszą bieliznę, naprawdę? O mój Boże, dobra. Nikt nie ucieknie. No to jest fajnie wiedzieć. O nie, tu jest otwarte. Wiecie co? Nie, no sprawdźmy, nie? To jest illusion. Co się stało? Weź moją głowę. Może ci znowu dostać. O co ci chodzi? Co, co się dzieje? Wszystko przed chwilą było spoko. Pewnie jest jakiś koszmar, obudź się, proszę. Nie to, żebym tak coś próbował zrobić, podchodząc od tyłu do niej, nie? Dobra, weźmiemy. O jest.
Wiecie, dobrze to ma taką grafikę prostą. Żeby bana nie dostał na YouTube. <laughs> Ja, chyba ta gra jest dozwolona, widziałem let's play na YouTube z tego, więc mi się wydaje, że jest okej. Nic nie ma. O Jezu, jakiś przycisk jest. To zaraz. Wszyscy muszą umrzeć. Zastraszanie. No jakie zastraszanie, no. Mam pewne pytania. Weź moje serce. Przydać się. Jest tylko jeden przypadek, w którym taka, takie ilustrowanie młodszych osób jest dozwolone w jakichś grach. Jeśli to jest niska rozdzielczość bardzo. Więc okropne. Wezmę. Co? Oj, ta gra jest zła. Wszyscy muszą umrzeć. Dobra, co to za list? Zapiszę najpierw. <laughs> Sprawdźmy, jeszcze jest tutaj na razie. Okej, dobra, nie. Nie, no, może jakiś tam będzie, co? O, odrażające. Gdzie ja jestem? Pomocy. To jest jedyny przypadek, w którym naprawdę może być coś naprawdę kontrowersyjne w taki sposób, czyli po prostu przedstawić to w takiej w uproszczeniu bardzo dużym. Żeby sobie, wiecie, resztę, resztę sobie człowiek w głowie ułożył. Dobra, spróbuję chodzić w tym pokoju, najwyżej sobie wypierdzielimy się gdzieś na ryj. No, co tu się stanie? Jezu. Okej, padliśmy. A! Wiecie co? Dobrze, że ja już nie zarabiam na YouTube. Znaczy, nie mam w ogóle... Yy, nie mam monetyzacji na YouTubie, więc bo raczej by mi tego filmu nie przyjęli. Chyba będę musiał w tytule dać osiemnaście plus. <laughs> O kurde, dobra, no umarliśmy. To tak bardzo, no, dość mocno sobie pochodzimy. No i umrzemy jeszcze raz, zobaczymy. Dawaj, udusimy się.
Feel pain. Proszę, niech ktoś mi pomoże. Zamknięte. Długo ginie. Umrę. O, umrzesz, no. Ale to jest taka śmierć bardzo... No źle się czuję, no. Bardzo... No nie wiem, jeśli to będzie jakiś pod, podtekst erotyczny w tej śmierci, w tej, w tej scence ostatniej, no to będę załamany od, przez, przez tego twórcę. Może tak nie powinno być. No zobaczymy. No i krew, są ta krew, a może pluła krwią, no może. No i co? No nie ma żadnego podtekstu, jest po prostu się udusiła. Taki obrazek bardzo smutny. Dobra, to jednak są jakieś nadzieje dla twórcy, nie wpychę na podtekstów żadnych. Ale wiecie co? Jedno jeszcze można znieść w tej grze, słuchajcie, bo ta postać według chińskiego w Chinach jest pełnoletnia, szesnaście lat. Ja tak mi się wydaje, że w Chinach pełnoletność jest od szesnastu roku, więc to jest jakieś wyjaśnienie, nie? Nie mamy tutaj do czynienia z dziećmi oczywiście. Nie to, żeby ktoś tam próbował, nie? Pewnie są takie gry, które mają młodsze osoby. O, tutaj jesteśmy, dobra. Ona taki ma fajny ten e, smug face, nie? Taki, taki, że bez wyrazu. Dobra, no. Uff. Mogę telefon otworzyć? Hint, co to? No, fajnie. Perłowy jakiś telefon. O, jest. No dobra, umieściliśmy, co tworzy się. Voice comes from the door. O Jezus, ma słabe tłumaczenie. Dobra, idziemy na, po schodach. Ciekawe, czy wyjdziemy na zewnątrz, kiedy w ogóle o co chodzi z tym strzelaniem tutaj. Okej, robaki. To jest jedyna droga. No, przejdziemy easy, dawaj. Dobra, prosto coś jest i w lewo. W lewo pójdźmy. Zapis. Pistolet. Dobra. Wymieniliśmy majtki. Pistol ammo. Apteczka. To będzie strzelanie.
No, że czuję się bezpieczna chociaż. Wow! Ten ekwipunek przypomina mi Resident Evila strasznie. Dobra, equip. Use. Combine z tym. Przodowałem broń, patrzcie. Dobra, czekajcie. Wow, można strzelać normalnie. Dobra, wczytamy sobie grę jakoś. Quit. Proszę, to tile. Dobra, myślałem, że mi wyjdzie z całej gry. Load. Dobra, czyli mamy broń, ta? Przeładowaną, osiem pocisków. Pod spacją się wyciąga, co zobaczyłem, a R się przodowuje. A R, R też się przodowuje, no właśnie. Mogłem to przewidzieć. Są jakieś drzwi. Która jest minuta? No dobra, jeszcze jest okej. Będę obrabiał te materiały, słuchajcie, żeby nie było szumów żadnych, bo mój mikrofon szumi niesamowicie. Jak nie wiem, czy wiecie, pewnie wiecie. Mam nadzieję, że, że się nie zdesynchronizuje audio w tym filmiku. Bo jakiś problem miałem zawsze z tym. Z tym desynchronizacją. Dobra. Potwór. Duży i brzydki. Wije się. Co to? Wytrzymaj się. Ocie wuj. Yy. Dobrze odrażające. Dobra, uciekliśmy. Mogłem to zabić pewnie, ale wolę oszczędzać amunicję, wiecie? Tyle... Trumien. Patrzcie, ale zapomniałem słowa. Czuję się, jakby jakiś zombie miał zaraz z tego wyjść. Głęboki. Wyjdą zombie, jakieś sto procent. Nie? Dobra, jakaś trumna jest w środku. Co? Nie wiem, co to jest za karabin. Casing? Nie słyszałem nigdy takiej nazwy. Ale wzięliśmy. Trudno. Uuu.
Musiałem. Dobra, na szota są. Tam, tam nic nie było chyba, w tym pomieszczeniu w lewo. Zagadka, okej. Chwila, chwila. Przez chwilę to podejrzewałem, nie? Dobra, to już, już widzieliśmy. Yy. Musi, musiała boleć tak naprawdę, tak. Dobra. Dobra, podejrzewałem to. O, cię, jaki klucz wielki. Duży klucz. Ciężki, nie mogę go podnieść. Co tyle? Nic tu nie ma więcej? Moby się chyba nie respią tutaj, nie? Mam nadzieję. Dobra, co jest tutaj w takim razie? Czy z was coś dropi? O, w ścianę jeden pocisk waliłem. pięć H P, dobra, trudno. Ślad jakiś krwawy, dotknąć go, dobra, dotknij go. Ukryte pomieszczenie. Gdzie jestem? Witaj w... I z takim... W takim pomieszczeniu, słuchajcie, skończymy pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć. Ja pierdzielę, pokój wypełniony spermą. Tego się nie spodziewałem.